Moi drodzy, dzisiaj będzie trochę o tym, jak diabeł próbuje nas podzielić od środka. Przez ludzi, którzy prawdopodobnie robią to bardzo nieświadomie, którzy są na usługach diabła. Ktoś powiedział, nie chcę tego tak sformułować, często ta nieświadomość tego, co robią, powoduje, że wprowadzają ogromny zamęt do Kościoła i wielu zwodzą. Ale my trzymajmy się nauczania Kościoła dzisiaj trochę o tym w kontekście Ewangelii o zasmuceniu. Ale najpierw idziemy do Jezusa. Panie Jezu, przychodząc do Ciebie na początku kolejnego tygodnia naszego życia, wołamy: napełniaj nas mocą Ducha Świętego, abyśmy byli ulegli Tobie i dali się poprowadzić wszędzie tam, gdzie Ty zechcesz, jako jedynemu Zbawicielowi i Panu. Działaj w nas, Panie. Napełniaj nas owocami Ducha Świętego, aby po nas było widać to, że należymy do Ciebie. A w 773 punkcie Katechizmu Kościoła Katolickiego czytamy: taka komunia ludzi z Bogiem w Kościele przez miłość, która nigdy nie ustaje, 1 Koryntian 13:8, jest celem, do którego dąży to wszystko, co jest w nim środkiem sakramentalnym, związanym z tym światem, którego przeznaczeniem jest przeminięcie. Cała jego struktura całkowicie podporządkowana świętości członków Chrystusa. Świętość mierzy się według wielkiej tajemnicy, w której oblubienica odpowiada darem miłości na dar oblubieńca. Maryja wyprzedza nas wszystkich na drodze świętości, która jest tajemnicą Kościoła jako oblubienicy bez skazy czy zmarszczki. Efezjan 5:27. Z tego powodu wymiar maryjny Kościoła wyprzedza jego wymiar Piotrowy. Czytamy w dokumentach Soboru Watykańskiego II tych kilka cytatów, a także u świętego Jana Pawła II w liście apostolskim Mulieris Dignitatem. Dziękujemy Ci, Panie, za to. Amen. Posłuchajmy fragmentu z Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział 19, wersety od 16 do 22.
A oto podszedł do niego pewien człowiek i zapytał: Nauczycielu, co dobrego mam czynić, aby otrzymać życie wieczne? Odpowiedział mu: Dlaczego mnie pytasz o dobro? Jeden tylko jest dobry. Jeśli chcesz osiągnąć życie, zachowuj przykazania. Zapytał go, które? Jezus odpowiedział: Oto te. Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, czcij ojca i matkę oraz miłuj swego bliźniego jak siebie samego. Odrzekł mu młodzieniec: Przestrzegam tego wszystkiego, czego mi jeszcze brakuje. Jezus mu odpowiedział: Jeśli chcesz być doskonały, idź, sprzedaj co posiadasz i daj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Gdy młodzieniec usłyszał te słowa, odszedł zasmucony, miał bowiem wiele posiadłości. Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. No to ciekawa sprawa dotycząca w ogóle rozmowy, która burzy trochę takie stereotypy, które słyszeliśmy, że jak idziemy do Jezusa, to na pewno Jezus nas nie zasmuci. Ale to nie jest prawda, jeżeli brać Ewangelię tak, jak ona jest napisana w całości, bez odrzucania, to czasem Jezus chce nas zasmucić ku naszemu nawróceniu. Potem o tym napisze święty Paweł. To nawrócenie, które jest ofiarowane nam, jest ofiarowane także przez emocje, które towarzyszą. I to jest kolejny moment, w którym potwierdza nam Ewangelia, że emocje nie są czymś, co powinniśmy całkowicie odrzucić, ponieważ emocje bardzo często, jak mówi ksiądz dr Marek Dziewiecki, komunikują nam pewną prawdę, którą rozum wypiera. I nie powinniśmy w żaden sposób z tego powodu emocji potępiać, skoro też katechizm Kościoła katolickiego pokazuje nam moment kształtowania emocji, tego, jak do emocji podchodzimy, co z emocji możemy zaczerpnąć. Oczywiście, i tutaj to jest straszne, że wiele osób, które odrzuciło Sobór Watykański II, które nazywają Sobór Watykański II modernizmem, które nazywają na przykład doświadczenie, jakiekolwiek doświadczenie Boga modernizmem, no, kwestionują to, że Pan Bóg przez emocje nie może działać. Zobaczcie, do jakiego stopnia, jeżeli odrzucimy częściowe nauczanie Kościoła, wchodzimy w błąd dotyczący w ogóle poznania, kochania Pana Boga, rozwijania się w mocy w ogóle nauczania Kościoła.
Zaczynamy kwestionować coś, za co na przykład papież Jan Paweł II, papież Benedykt czy papież Franciszek oddawali życie. Jak to? No tak, no bo słyszałem sam osobiście jeden z filmików, w którym jeden z kapłanów, który odprawia mszę świętą w rycie trydenckim, zarzuca Benedyktowi XVI, krytykując Benedykta XVI, Jana Pawła II, tak bardzo bezczelnie krytykując, że to byli moderniści, bo oni, wiedząc o tym, że powinni odprawiać w rycie nadzwyczajnym, odprawiali jednak w tym rycie, którym wszyscy się modlimy. Dochodzi do pewnego zaprzeczenia kolegialności Kościoła, eklezjalności w wymiarze jedności w tej eklezjalności. Dochodzi do tego, że gloryfikujemy na przykład w sytuacji chociażby tego, co nazywa się dzisiaj takim słowem wytrychem, modernizmem, do oddawania czci diabłu. I to jest straszne, bo na przykład ktoś mnie krytykuje, że jestem modernistą, przykładowo, pytam, ale co, dlaczego w ogóle w ten sposób? No bo Sobór Watykański II, no bo Jan Paweł II, no bo i wymienia mi rzeczy. <clears throat> Ja mówię, ja przecież się urodziłem w tym czasie, w którym Kościół w taki, a nie inny sposób funkcjonuje. To dlaczego ja mam być modernistą tylko dlatego, że nie odprawiam mszy świętej trydenckiej? Bo co? Bo Kościół się pomylił przez te wszystkie ostatnie dziesięciolecia? I musimy wiedzieć, że wcale Sobór Trydencki nie był, nie możemy się cofać do Soboru Trydenckiego jako tego wzorowego soboru, bo w tym momencie tak naprawdę dajemy szansę diabłu na to, żeby nas dzielił. Kościół przez to, że jest nieustannie reformowany od wewnątrz i takie ma znaczenie w ogóle reforma wewnętrzna Kościoła, zmienia swoje najróżniejsze prawa, zmienia najróżniejsze wymagania, które kieruje do ludzi, ocenia tą rzeczywistość, która jest dookoła. To nie oznacza, że zmienia formułę czy zmienia Słowo Boże. Nie. Ale zmienia sposób przeżywania wiary, dopasowując tenże sposób do współczesnego świata, tak żeby świat mógł pokochać Chrystusa. Nie po to, żeby w jakiś sposób uderzać w świat, czy żeby stawać w opozycji do świata. I tak Kościół jest w opozycji do świata dla wielu przez sam fakt tego, że głosi według niektórych hipotezy dotyczące istnienia Boga. Bo świat nie przyjmuje na przykład dowodów świętego Tomasza z Akwinu. Więc musimy tutaj być czujni i nie dać się takiemu gadaniu, takiemu, wiecie, takiemu diabelskiemu rozbijaniu Kościoła, że na przykład ten cytowany przeze mnie Sobór Watykański II, Jan Paweł II czy Benedykt XVI, kiedy mówili, no to oni mówili pod wpływem złego ducha, no bo to dostatecznie się do tego odnosi. Ci sami ludzie, którzy jeździli na pielgrzymki papieskie, ci sami ludzie, którzy czytali adhortacje, którzy czytali wszystkie dokumenty papieskie za czasów życia papieża Franciszka, może papieża Franciszka mniej, bo dla wielu to jakby nie było do przeskoczenia to, w jaki sposób on prowadził Kościół, ale za czasów papieża Benedykta, za czasów papieża Jana Pawła II, no, nie formułowali tych konkretnych postulatów. Natomiast w pewnej chwili gdzieś przyszło jakieś zaślepienie i nazywane jest coś, co jest naturalną formą życia Kościoła, czymś, co jest złem. Więc ja się z tym absolutnie nie zgadzam. Tym bardziej, że takie podejście do Kościoła no, będzie nazywało wszystko, co jest w Kościele na dzisiaj, sekciarskim. Bo na przykład Jan Paweł II, który mówił o kulturze pięćdziesiątnicy w kontekście charyzmatów, bo Benedykt XVI, który mówił w kazaniu na przykład na zesłanie Ducha Świętego, jak pięknie jest być ochrzczonym Duchem Świętym, bo Franciszek, który mówił o tym, że powinniśmy się dzielić darem chrztu w Duchu Świętym, nagle będą wyrzuceni do kosza tylko dlatego, że to zostanie nazwane sekciarstwem i ratuj się kto może z sekty charyzmatycznej. To jest ignorancja na przykład punktów w katechizmie Kościoła katolickim, <clears throat> w Kościele katolickim, w katechizmie Kościoła katolickiego, punktów dotyczących tego, że mamy rozwijać charyzmaty, że mamy przyjmować charyzmaty, że wszyscy jesteśmy obdarowani charyzmatycznie. To jest ignorowanie tych wszystkich decyzji episkopatów na całym świecie dotyczących tego, że Duch Święty to jest dla nas pomoc w naszym codziennym życiu. To jest osoba, która nas prowadzi do Ojca w Jezusie Chrystusie. No właśnie, i myślę sobie, że dla wielu dzisiaj tych, którzy odrzucają jakąś część nauczania Kościoła, tego, co im to po prostu nie pasuje, <clears throat> Tak naprawdę nawrócenie to jest dokładnie zasmucenie do przyjęcia tych treści. To jest trochę jak bogaty młodzieniec, który przychodzi do Jezusa i mówi, co mam robić. I dzisiaj te osoby, które to odrzucają, co ja w tym momencie mówię, mogą być zasmucone, mogą nawet pewnie źle na mnie mówić, no ale ja nic innego nie głoszę jak nauczania Kościoła. I dla nich jakby odrzucenie tych wszystkich widzimisię, tej sensacji, w której chcą za wszelką cenę przypisać czemuś zło, gdzie zła nie ma, a nie chcą uwierzyć, że odrzucając na przykład charyzmatyczność Kościoła, odrzucają część jego nauczania, no muszą się zwyczajnie z tego nawrócić. I problem jest jeszcze większy, ponieważ ludzie nieświadomi, którzy nawracają się do Pana Jezusa, słuchając takie filmiki typu uciekaj z sekty charyzmatycznej, mówiąc o tym, że ktoś na przykład jest w jakiejś charyzmatycznej wspólnocie, oni bardzo cierpią, bo nie rozumieją tego zupełnie. Może tutaj postawię kropkę. Proszę Was, módlmy się dzisiaj pod filmikiem za wszystkich ludzi, którzy rozbijają Kościół, bo jest to poważna sprawa. Za wszystkich ludzi, którzy publikują takie bzdurne rzeczy. Za wszystkich ludzi, którzy podważają chociażby charyzmatyczność Kościoła dziś, chrzest w Duchu Świętym, orzeczenia papieży, a także wszystkich episkopatów na świecie, pokazujące, że ogromnie ważną rolę odgrywają wspólnoty charyzmatyczne dziś, jakiekolwiek by one nie były. Ja osobiście nie jestem w odnowie w Duchu Świętym, ale całym sercem wspieram odnowę w Duchu Świętym, tak jak inne wspólnoty charyzmatyczne w Kościele, tak jak wspólnotę w szkole ewangelizacji, wspólnotę neokatechumenalną, każdą wspólnotę charyzmatyczną. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Subskrybujemy, <laughs> lajkujemy. Dość trudny materiał dzisiaj. I do zobaczenia, jak Bóg da jutro. Dziękujemy Wam oczywiście za zrzutkę, która cały czas trwa i idzie do przodu. Do zobaczenia.